Ej, ile chłopa tu leci, nie?
Rok temu było.
Z 5 ekip to lekko.
Prawa strona może?
Aha.
No ja tu lecę,
Tutaj?
Ja to ląduję tutaj.
ja nie dolecę. Ja na domek mały chociaż.
I ona ten niebieski dostaje.
Tu chłop nam ląduje, ja tutaj bym lądował. A to też ląduje.
Odbijam też.
Kurwa, ja do Pewora lecę. Pewor na dachu ciebie jest.
No wiem właśnie, wiem, lipa.
Złota snajperka!
O kurde, on granatnik.
O kurwa!
Jeden leży gościu.
Ja się kampię, nie? Ja mam złotą snajperkę.
Mateusz musi pomóc.
Dobra, zróbmy tak, Mateusz się wykłada i ja biorę tą snajpę, okej?
Drugi leży. Dwóch leży u mnie.
Ja idę do Pago, żeby podnieść snajperkę po nim szybko.
Ja nie ginę, ja się schowałem na strychu.
No to słuchaj na stryku, mordo.
Ej, na mnie goście jeszcze są. Nie macie jak pomóc.
No, idę do ciebie już.
Jeden gdzieś zasuwa u mnie.
Dobra, ja dopiero broń znalazłem, także... Dopiero...
A co tam było? Co tam było? Bo się łasiłem na tą skrzynkę.
Złoty skar.
Nie.
Tam dwóch gości jest jeszcze.
Mhm, ja jestem z tobą już.
Jeden krak. Czterech tam jest, cały skład.
Co to?
Ej, z rakietnicy mi przywalił gościu. Nie wierzę.
Ale mam lipę.
Który był złoty?
Na drodze jest. Nad tobą jest.
Nie no, gdzie no?
Kurwa, a coś ja leżę.
Leżę, leżę.
O, myślałem, że...
Dostaję. Leżę, leżę. Chłopaki!
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Nie no, oni sobie tam, oni mają wyjebane w
No spoko, no, nie,
Minus
nas, nie?
broni nie mamy.
70 ma jeden.
No. Nie no.
Mateusz ma tylko złotą snajperkę.
Chłopaki sobie w ogóle olali nas.
Ja dostaję w cipę.
Zaraz was podniesiemy spokojnie.
To jest typo na żółtym. Dwóch jest na żółtym.
Ta, leci tam na Izaku jeden.
Trzech. Krak jeden zeskoczył za drzewem.
Jeden powalony tam, Mati.
O kurwa, znowu kulę jedną mu dajesz za... I powalony jestem. I w piździe mam was.
Paweł, jesteś sam.
Nie no.
Ja tu raczej nic nie zrobię.
Klaczuj to, Paweł, proszę cię. Nawet nie będę żałował, że dobijesz.
O.
No nie dało rady.
No, tu w sumie nie wiem, co tu się podziało, że my przegraliśmy taki fight.
Rozdzieleni byliśmy bardzo.
I na sklepową sadybę, pliska, pliska, pliska!
Fakty.
No co?
Na sklepową sadybę.
Teraz byliśmy.
Nie, za późno już.
Jeszcze raz.
Już za późno. Chodźmy na tą farmę północną, co?
Na farmie to jest Resident Sleeper.
No leć na szopę to dużo, ja na tą mało lecę.
Ja sobie lecę tutaj. Jedna ekipa chyba z nami leci. Czy nie?
No chyba dalej, co? No domek.
Nie, dobra, nie lecę, nie lecę.
Łopotka od razu na start, człowieku.
Dasz mi? Jestem słabszy. Potrzebuję więcej życia.
O, podkład na start.
Nie no, kurwa.
Niebieska MK. Ale jajca.
I chuj, ja znajduję apteczkę, no zajebiście.
No, to będziesz musiał leczyć. O, kolejny potek.
Mogę ci dać pistolet za apteczkę. Idziesz na taki deal?
Nice.
Gościu biegnie tu.
Tu masz MK sobie.
Leży.
O, mam, już mam, znalazłem, dobra, git.
Ghoster jakiś chyba.
Trzeba będzie do 4 zwiększyć chyba. Strzelam się.
Ło, niebieską M-kę miał!
Powiem wam, że strefa jest tak daleko, że powinniśmy już ruszać generalnie.
Ta. Dobra, nie dojdziemy, nie?
No.
Ja już tam idę do Pewora. A, ty już wracasz.
A to nie lutowaliśmy to wszystko. No dobra, no to chodźmy. Ja pierdzielę, tu nic nie ma, nie?
No nie ma, nie ma.
Nie no, to jest tak pusto, że zaraz się rozjebie, nie?
Bierzemy na...
Mój kurwa dopaminowy mózg ostatnio Fortnite'owy, no stęka, nie?
<laughs>
Piszczy kurwa.
Strzały?
O prawej strzały, no.
Gdzie są lasery?
Ale odzywamy ich,
Do mnie, do mnie.
Gdzie są kurwa akcje?
nie?
Do mnie biją.
Dobra, to trzymaj się, Izak.
Gdzie jest Izak ryczący, kurwa? Nie da się tak grać, no.
Ja potrzebuję pomocy, panowie.
O, no to lipa.
Dobra, no zawracamy, no.
O, szkoda, szkoda.
Szkoda, Izak.
Tak przyjdziesz do nas, to ci pomożemy. Mordo, roknij do nas.
Lisa czy Lisek? To leży.
Izak ma full kewa, nie?
No Izak sam ich bombi, po co my tam biegniemy?
No, przez Izaka nie zdążymy do strefy.
A, już jestem, już jest Gucci.
No.
Chyba jeden był.
To tylko jeden gość był?
A, no to...
Aha.
No.
No to wracamy.
Nie, no Izak, na jednego chłopa nas wołasz? Poważnie?
Tak.
Trochę wstyd, nie?
Ja myślałem, że więcej jest, no.
Pago jak widzi jednego, jak gramy duo, to nawet nic nie mówi, nie?
Chodźcie, te hangary może jeszcze zlutuję.
No.
Katany są... O, po prawej strzały gdzieś.
Nie, no nie da się wyjść z budy. Ty, gości mam, trzech gości mam!
Nie, no Piotrek.
No dobrze, no to baw się, no.
No poważnie, pomóżcie mi szybko.
Trzymaj się, no.
Jeden powalony.
O, no, to było.
Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch tylko, no to to było.
Bez... Krak jest, krak jest.
Dobra, dobra.
On do was idzie.
Nie, nie, my uciekamy.
Do nas idzie? Nie.
Nie, do nas nic...
My idziemy do zupełnie.
A ja, rzeczywiście, tam coś tam biega.
Gdzie go masz?
Nie, dobra.
Macie go czy nie?
Nie, nie, nie. Ja tu hangary nie lutowane, Mateusz.
No to biegnę.
Pomożecie mi?
Co?
Pomożecie mi czy nie? Macie gościa na daszku tutaj, jest na waszą stronę wychylany.
No nas nie ma.
Mateusz już go bombi, spokojnie.
No i zajebiście.
No nie ma go. Ale prosiłbym, żebyś do tego lutu się nie zbliżał.
Przecież nie idź tutaj, bo strefa cię dojedzie, musisz iść stąd.
No nie, no do...
O kurde!
No dobra, no nie da się z tą mędą grać, no.
<laughs>
No wziąłem wszystko, kurwa, tylko widziałem, jak ikony tam znikają, no.
<laughs> Ale po co tam biegniesz, Mateusz? To nie ma po co biec.
No lud, no bo nie mam nic, no. Co tam było?
MK masz?
Chociaż mi opowiedz, no.
Masz MK, Mateusz? Masz MK, zobacz, masz...
Mam MK, no.
O nie, masz kawika, no kurde.
Opowiedz, jak co tam było?
Nic nie było.
Złoty skar.
Nie, jak się ze świni wysypał z niego, na bank coś tam było.
Ale Mati, masz nagrodę za to, że mi pomogłeś. Proszę.
O kurwa, jeszcze jak do rąk rzuciłeś.
No.
Czyli da się saju rzucić, żeby trafić, a nie przerzucić.
Widzisz, żebyś pamiętał, że się opłaca pomagać Izakowi.
No.
Ej, gości mam, chodźcie.
No, podoba mi się. Podoba mi się, Piotr.
No.
Chodźcie tu na górę, możecie wjechać.
Jestem już. A masz snajpę?
Ich bombimy, oni tu na dole biegają. Nie. Tam biegają, na dole, patrz.
Dobra.
Tu za drzewem jest.
Mhm.
Zaraz go bombimy.
Widział cię?
Nie, nie, 3, 4.
Widział cię?
Nok.
A kto kurwa na fioletowy mark dał? Bo ja kurwa w tym na lewej celowałem i mówię, nie widzę go.
No zaznaczyłem już. I jest tutaj w budynku.
Dwóch, jeden za budynkiem, jeden za...
Biegnie do nich, biegnie, biegnie.
Dostałem ze snajperki. No i chuj z tym kewiem twoim.
Jest, obity jest.
Dwóch na pierwsza do mnie.
Jeden knock.
Krak.
Traficie?
Kurwa.
No traficie?
Bunkier postawili tam.
Zero ma.
Powalony.
Nie da rady, nie trafię go nigdy.
To ostatni, to ostatni.
Dwóch w bunkrze. Nie, oni się podnieśli.
No to wjazd może im robimy, co? Na dole krak, krak.
Pod bunkrem, na dole.
Go, go, go.
Dostał, dostał.
O kurwa, tu nie ma.
Powalony?
Ale to nie, to jest jeszcze inna ekipa, bo jest powalony.
Ej, HP straciłem. Jak ty, Mateusz, nie straciłeś HP?
Ja nie wiem.
O kurwa. Mateusz, podnieś mnie, proszę.
<laughs> Jak stąd zejść?
Mateusz.
No co ty?
Rakietnicę miał.
Ja mam apteczkę, Mateusz.
No sam w dupca, patrz.
Czemu ty się leczysz?
Nie no, podnoszę cię. Leczę się, się podnoszę.
No podnoś go.
No przecież trzymam, no podnoszę, no.
<laughs> Nie no, nie wytrzymam. Izak już cały lód zrobił.
No kurwa, no! No to zabijesz chociaż jednego? No zabijesz chociaż jednego?
Tak. Ty, a tu ile lutu? O kurde, ile tu jest lutu!
No kurwa, no to są moje dwa fragi, no nie dotykaj tego!
Ja pierdzielę, ile lutu!
Co za gijat jebany, no.
Ja pierdzielę! Jezu, mam trzy duże kewy w ogóle.
Nie, no
Daj coś.
U, rewolwer.
pompę mi wzięli, no nie wiem, no. No dobra, ja się zabijam, nie chcę się z wami grać.
Ej, ty nie mówisz, Izak.
No chłopiec tam. No, myślałem, że widzicie go.
To nie ma. Krak jest.
Ja wam już nie pomagam.
I jeszcze z lewej jest tu.
No, ale go porobiłem.
Leży.
Za drzewem. A, masz go.
Ale lutu tu jest. Ja pierdzie, Paweł, dawaj to.
Pierwszy przy lucie.
Ja tu biorę, to moje, tu po lewej.
A ja mam dużo leczenia w ogóle, nie?
No no.
Nie chcę ktoś dużych kewów? Mam trzy.
No daj mi, no.
Ja bym chciał. No daj.
No ja mam 4 fragi, ani jednego ciała nie zlutowałem.
Dobra. Rzucam, Mati. Gdzie ty jesteś?
Tu jestem, tu, tu.
On jest w sumie z Saju nie ma.
Mam szarą pompę, kurwa, no.
No to ja mam trzy, no.
Ja
To daj jeszcze jednego.
Saju. To ty nie wiesz, Pevor, w sumie.
jednego bym chciał, no. Jednego.
Jednego zostawiam, bo ty masz i tak... Chociaż nie, ty ile masz kewa? Dobra, masz.
Więcej niż pół.
Ma ktoś ammo do emki?
Mam.
Tak, mam 500, no.
Ja
A, no to Izak ci da.
Rzucam.
zapierdolę, no. Nie wziąłeś to wszystko z powrotem.
Nie, nie wziąłem, proszę.
Dziękuję. Ale masz 520 mi dać, tak?
Kijaj, co tu się dzieje?
Nie, nie dam ci 20, dam ci 120. Zostało mi 350, czyli 150 tam wróciłem.
No tu takie ochłapy zostały, że to nawet nie ma co zbierać po was. Szare pompy, kurwa, które już mam.
<laughs> Szare pompy.
Strzelają się.
Strzelają się.
Typy przed nami, na wieży.
Tak.
Tam gdzieś.
Dobra, dobra.
Chodź Mateusz, bo tu nowe fragi, nowe luty. Strzela! No debil jakiś.
Zaporowy robię.
Gdzie, na górze?
Nie, Pago strzela.
Sprawdzam, czy nie ma kogoś na
Pagoniczy wieża.
Nie wiem, gdzie oni są.
środku. Dostaję w plecy.
Jest, widzę go.
O.
Minus 60.
Ta, plecy.
Tutaj.
Oznacz, oznacz.
Dwóch to jest. Minus 60.
Minus 30.
Powalony jeden.
I ma zero tam w środku.
Ej, to wszyscy mają w ogóle jakieś ledwo jakieś szczątki życia, wam powiem. Typo dostaje tam po 30.
No bo obijam i mi wszystko dobijacie znowu, no.
Ty, no w ogóle ja 33 gościa trafiam i typo leży w ogóle od razu, nie?
Nie, mi się nie chce, ja nie wytrzymam więcej z kolejnej gierki.
Jest niesamowite. Goście w ogóle nie wiedzą, że to się robi w tej grze, wiecie?
Ej, tam fioletowe coś leży ogólnie, Mateusz.
Co?
Jak zawinął wszystko, zobacz.
Pierdolę, ale się nachapałem. Ale się czuję teraz.
Wziąłem sobie rakietnicę.
Wstaję. Dobra. To Damian.
<laughs>
No.
Dobrze, to już orientujesz.
W ryja zaraz dostaniesz.
Ale czujny, Mateusz jest czujny, nie?
Czujny, czujny, no. Ej, strzela do mnie snajper.
Ta. Prawej gdzieś
No.
Skąd?
tam. Gdzieś N, N, W.
Z W właśnie gdzieś.
No to czekaj, gdzie wy patrzycie?
Jest, są, biegną. Na W, na W, na W biegną goście.
O, lód zobaczyłem.
Ta.
Fioletowy coś.
Minus 60.
Tu pod górkiem dwóch jest. Minus 30. Leżę. Dasz radę do mnie przyjść?
Tak. Powiedz tylko, jak będzie się czas kończył, bo jeszcze
Kurwa.
A, no.
pierdolę jednemu. W sensie...
Co?
Powalony jeden ze snajperki.
Ja mam przypał.
W bunkrze dwóch siedzi.
Ej, do mnie dojeżdża, trzech gości mi dojeżdża.
Mateusz, pomóż mi, proszę cię.
Ja nie żyję.
Ja idę do ciebie, Izak, idę do ciebie.
Pomagam.
Proszę cię, Mateusz. Jestem safe.
Próbuję ci pomóc.
Ja mam 6 HP.
Już podnoszę.
Dojeżdżają cię dwóch, kurwa, nie zdążę ci pomóc chyba.
Nie, ja już jestem prawie safe.
Pago, nie w tą stronę biegniesz. Pago!
Uciekaj, uciekaj, gonią cię.
Już się podniosę zaraz.
Ta.
Paweł, a mnie pomożesz mnie? Bo ja się nie doczekam.
No ja nie dam rady już teraz.
Czemu? Za tobą jestem.
No, bo mam tu dwóch typów, wiesz?
Dwóch powalonych.
Izaku.
Dwóch powaliłem, jeszcze jeden tu. Nie no, kurwa.
Giniesz, Mateusz, nikt ci nie pomoże.
Ale karma jest kurwą jebaną.
Granaty mi rzucają.
A gdzie ci gościu to jest tu?
Dwóch jest powalonych u mnie, dwóch u mnie.
Na mnie, gdzie, cio?
U mnie na dachu tu jest.
Peter Griffin powalony. Tam jeszcze dwóch było, Piotrek.
Myślałem, że zdążę, Damian.
Jezu, ty jesteś, Sajo.
Sorry.
Jak? Co ty gadasz w ogóle?
Lewo.
Plecy, w domku, w domku, w domku.
No bo powaliłem jednego, chciałem go dobić, no.
Dostanie 110 dostał.
To na górę
Jechać go, jechać go.
Podnieście Damiana, macie mało czasu.
Tam nie ma jak uciec.
Leży, leży.
Nice.
Chłopaki, mam 15 HP, no.
Podnieście Damiana. A on ginie już, no. Nie spadaj. No, czemu nikt nie idzie do niego?
No bo kurde, my mamy typów tutaj wszędzie.
No.
Już nie zdążysz.
Bo jednak cała ekipa.
Nie no, obrażam się na ciebie, Mateusz.
Z każdej strony strzelają.
Ja cię przepraszam, Damian.
Nie wybaczę ci tego nigdy.
Chciałem dobrze, ale zginęłem.
Nie chciałeś dobrze, chciałeś fragi.
Nie no, chciałem dobić sobie.
Ty biegnij, Izak.
Ja idę po... Ty. O kurwa.
No dwóch powaliłem, było blisko.
Ja nie żyję. Chciałem pójść po kartę Pago. Cała ekipa jest.
No i tu też.
No.
Snajper.
Ja zjebałem ogółem.
Między dwie ekipy się tutaj.
No dwie ekipy były, ale ja zjebałem, bo ja miałem czas, żeby Damiana podnieść.
Ty miałeś czas, żeby mnie podnieść i grać safe, stara, ty tam pobiegłeś z całą ekipą bieg.
No bo ja powaliłem ze snajperki typa, nie? I pobiegłem, żeby go kurwa dobić, ale okazało się, że go podnieśli i było. I było ich dwóch. I dwóch powaliłem, ale było jeszcze dwóch, no.
No bo to są czwórki, wiesz, no.
No, przekalkulowałem to źle, bo miałem plan właśnie rozjebać i wrócić po Damiana.
A na stację lecisz, Mateusz?
Słucham?
Ty na stację?
Mhm.
Dobra.
Gościu mnie w domku.
My też, no nie żyję raczej.
Paweł, walę go! Zero ma.
Wal go, wal go.
On potę tam pije.
Ja wjeżdżam w niego. Kurwa, gdzie on jest?
Na dachu jest.
O kurwa.
Pod dachem. Ucieka na stację! Zero ma!
Tam jeszcze gość jeden leci w ogóle? Gdzie on uciekł?
Na stację, na stację.
Jest na stacji?
Ta jest tu obok. Leży.
Nice.
Snajperka.
Jeszcze jeden gościu leciał gdzieś tam na lewo, imo.
To domek tu ktoś lutował?
Ale chcesz apteczkę, Pevor?
No możesz rzucić, no.
Rzucam.
O, wyrzucił. Gdzie no?
Typ u mnie w domku.
U mnie kroki widzę.
Ta, to ten domek niebieski.
No, no.
I drugi typ.
Na dole biega Paweł, pod tobą jeszcze jeden biega Paweł.
Leży, leży, leży jeden.
No nie ma, kurde.
Drugi jeszcze w środku gdzieś tu.
Tak.
Masz HP, Mati?
Masz.
Mam 75. O, dziękuję.
Dobra.
Dziękuję, Damian. Ty jesteś naprawdę, ty jesteś z tych ze wszystkich med na dysku, ty jesteś porządny.
Jest to Mateusz.
Oprócz Saja jeszcze.
Nieźle.
<laughs>
To nieźle.
<laughs>
Tyle ci Mati kawików dorzucałem przecież, że ty jeszcze tak wyzywasz mnie.
Nie, to prawda, to by było nie fair, żebym to powiedział.
No to prawda, no.
Wycofuję się z tego.
No to było bardzo nie fair, uważam. Kiedy wszyscy ci ludzie zabierali, to ja tobie dorzucałem ci, słuchaj.
To wychodzi, że jak nie Izak, nie Saju i nie Pevor, to jestem ja, jestem jedyną mędą tutaj.
No to właściwie zostaje, <laughs> że to tylko ty, no.
I w zasadzie się zgadza w sumie.
Coś tam jest.
Ja pierdzielę, to strefa znowu, nie?
OG bez budowania?
O.
No my gramy OG bez budowania, ale jest też tryb z budowaniem. A mogliśmy z budowaniem jeden zagrać.
Nie no, stary, to...
No my z Pawłem zagraliśmy reaktywację z budowaniem, no i drugie miejsce. Raz tylko z budowaniem, ale to nie jest wyzwanie, wiesz, na UP nie biegasz.
No to ale pierwszy meczek, jak macie, nie macie rangi, to są na takie boty, przecież się gra, że to...
Z budowaniem za łatwo było, no.
My mieliśmy rangę łączoną z niebudowaniem. To była elita.
O, Kewik.
O.
I zakaśniczy się Fortnite?
Nie. Ale w ogóle teraz jak chodzę tak, wiesz, spać normalnie powiedzmy, no bo tak chodzę spać, wiesz, 22, to nie wiem, śnią mi się cały czas jakieś katastrofalne w ogóle sny mam.
Mi się ostatnio śniło, że Sandra jakieś ogórki w słoikach robiła.
Katastroficzne. Ty, a ja sobie wczoraj kupiłem ogórki kiszone w sklepie, ty. Pierwszy raz w życiu chyba kupiłem sobie ogórki kiszone w sklepie, rozumiesz?
No, no, no. Ja mam sny o tym, że Sandra robi takie domowe roboty, zaprawia sama ogórki kiszone. To mi się śni, nie? Takie mam sny teraz.
Otwierasz słoik, a tam ja siedzę.
<laughs>
Ja bo się rozdzieliliśmy trochę.
No.
Dobrze, mamy szersze pole widzenia.
Uwaga.
Strzela snajper do mnie.
Skąd?
Dobra, jeśli to wy?
Chyba ze strony Pevora strzelał, wiesz?
Ale czemu miałem powiadomienie o tym strzale ogólnie, jak to był mój strzał mojego?
Mi się najbardziej podobało, jak Paweł przez przypadek strzelił ze snajperki i mówił, że strzelają do niego. <laughs> I zaczął uciekać.
Ej, mam gościa, panowie.
Ja pierdolę, zaczął spierdalać.
Mam typa.
Gdzie?
Gdzie? O kurde.
Na dole czy na górze?
Ja też mam typa, ja też mam typa. Mam typa, mam typa mnie.
Powalony. Ugolaso.
No to idę już do ciebie, Mati.
Chodźmy do Pago, bo Izak to poradzi.
Ta.
<laughs> Bo to może być problem.
Do lewej bieg. Jest, jest, jest na openie.
Mam jeszcze jednego na openie.
Jest, no.
Minus 30. Dwóch, jeszcze jeden na daleko.
Minus 60.
Czekaj sekundę. O kurde, ale mi dostałem głowę.
Minus 30. Fort wybudowali.
Dawaj go, Paweł.
Uciekł mi. No, ja dostałem.
Dużo?
Mam problem.
Strefa.
No kurde.
Pago, jedę do ciebie.
No ja tu próbuję na górę wyjść, ale właśnie nie wiem, czy dam radę.
Gdzie ty, Izak, jesteś? Masz gościa?
Tam, w strefie jeszcze.
Abym zajął sobie ten high ground, tak szczerze.
Podchodzą mi.
Ilu?
Idę do ciebie.
Dwóch. Jeden leży.
Mamy tych gości w bunkrze jeszcze, nie?
No.
Ja wychodzę na high ground.
Wszyscy? Czy on patrzy od strefy tako?
Trzeba, dobiłem typa, na górze nade mną. Tam obiegał z lewej strony tą górę, wiesz?
Gościu ciągle na bunkrze są.
To ja go rozkurwię, bo ja już jestem na high groundzie.
To dawaj, dawaj, dawaj.
Nie widzę go w bunkrze.
Są dwóch w bunkrze było.
Musi być... Oznacz mi, który to był bunkier. Bo są dwa.
Poczekaj, to jest ze mną Pevor, aha.
To
Ja też idę do was tutaj, bo ja
No
ten?
tam do Mateusza nie wszedłem.
jeden na openie jest bunkier tylko.
No dwa tu są bunkry obok.
Tego się od prawej będzie jeden, przynajmniej.
Możesz oznaczyć ten bunkier?
No ten.
Dobra, dobra. Możesz usunąć już. To ogólnie nie mam wizji na nich jednak.
Widzę typa, tutaj jest
Mhm.
Ale muszą być w środku, albo uciekli.
Pevor jeden.
W środku był, dosłownie przed chwilą jeszcze.
No nie gadaj, że to drzewo przyjęło cios.
Dwóch tam biegnie.
No to musi być dalej.
Widzę, no.
Ja wiem. To są teammate raczej tamtego.
Ten jakie zmyły robi.
Minus 30.
Ty, chłop kondoni w tym forcie, ty.
No i tak trzeba tam jechać w sumie do strefy, nie?
Ta.
Możemy iść za nimi.
To ja teraz nie zejdę z tej góry. Ja nie wiem, co ja mam robić.
Paweł został w ogóle z tyłu gdzieś.
Nie, no, ja obiegałem górę, żeby tych z fortu zabić, jak się wychylą, ale nie widzę ich.
Mogę na górze.
Muszą siedzieć schowani. Dobra, widzę jednego typa. Dwóch typów widzę.
Co? No, zaraz, zaraz przyjdę.
Oni mogą być na tym compoundzie tutaj, nie?
A gdzie on jest w ogóle, Pago?
W tym domku.
Pago, bo ty...
Ej, gość wjechał na górę, przed nami.
Widzę, no. Minus 60, krak jest, krak, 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 krak.
Chował się.
Tam nie mamy jak wejść. Chyba że na tą linkę możemy tą linkę wejść.
Mamy, od lewej możemy to, no. O kurwa.
Granaty?
Moje, rzucam tam.
Mati, jak tam ci idzie?
Walczę ze snajperem, dwóch typów mam na plecach.
Mógł na tą linkę też mógł wjechać, nie? Nie chodź po tą linkę do góry. Ty, no zrzuciłeś mnie.
Co ty gadasz?
Aha.
To teraz ciebie zrzuciłem, nie?
Ta.
Aha.
Nie wiem, nie widzę. Nie wiem, gdzie on pobiegł. Szczerze. Mateusz, ty dasz radę coś zrobić?
Z góry.
Bo ty jesteś na górce, stary.
Ty, biją się przed nami.
Mhm, nie wiem, ja ginę chyba. Ja próbuję innych ze sobą do grobu pociągnąć. Ja nie mam jak zejść.
<laughs> Szanuję Mateusz, nie? To jest dobre
Tam
Tam
podejście właśnie.
przebiegają.
biegają, tam.
To są ci goście. Dostał 105.
Oho.
O.
Jest para lotnia tu, jak wyskoczy z góry?
W tym hangarze. My w sumie nie mamy jeszcze strefy jak coś, nie?
No.
Ja ich nie widzę już.
Na ile HP się leczyć, Izak?
A masz apteczkę?
Mam.
No to nie wiem, na 20 możesz się leczyć. 22. Ja nie wiem, czy działa apteczka tak samo jak wcześniej, czy nie tak jak wcześniej.
Król gazu, kurwa, nadchodzi.
Król bandaży.
Król gazu to się zgadza akurat.
Biegają tam cały czas. Aha, drzewo zasłoniło. No mega pixel.
No to drzewo czasami ma takie hitboxy, że jesteś w szoku, nie?
Oni tam taki mun robią.
O kurde, to jest dużo ludzi u mnie.
Jeden powalony. A to ty, Paweł.
Ta.
Zero ma.
Leży.
Leżą.
Nice.
Idę zlutować.
Tam w środku jeszcze jest.
A wiecie, że tu ze mną wychodzi też dwóch typów ze strefy?
Typy biegną do nas. Z pola tu, przy wiatraku.
Gdzie?
Mój niebieski znacznik.
Dobra, idę na dach.
Dwie sztuki.
Ej, tu biega coś jeszcze, ta w środku.
Ty, tu w środku.
Ja się leczę.
Gdzie te dwie sztuki?
Na polu, przy wiatraku. Dojeżdża mnie jeden.
O, o.
Ja dostaję z pola, no. Minus 35.
Na dachu ciebie sają?
Plecy, plecy mamy
Tak.
Minus 60 pole.
gdzieś.
O kurwa.
Krak.
Kurwa, rakietę dał. Jest tutaj.
Leży jeden.
Dawaj go.
Leży.
Nice.
Powalałem je. Sneak PK odpadek,
Jeszcze jeden.
Rakietą mnie powaliły gnoje.
Ghoster.
Dojeżdża mnie z granatami, szmaciura.
Lipa. Trzeba zmienić budynek.
No ja idę na swój fort, wiesz? Na plecy.
Dobra. Król gazu przybiegł do nas w końcu, zobacz.
Król gazu.
O, powalił od razu jednego.
Na tym domku gdzieś
Przybiegł, przybiegł, no.
Mati, ile lutu?
jest, nie? U Saja.
Ile to jest lutu, Mateusz? Tak, u mnie w domku jest chłop.
Już wyczyściłem wszystko. O, tam! To są ci, co mogą stąd wychodzić, skąd ja biegłem, bo tam się goście podnosili.
Dobra.
I oni biegli jeszcze za mną, wracali z gazu.
Ja na polowanie idę.
Mogą oni być w gazie jeszcze, nie? Tak szczerze.
Co ty gadasz?
No, no, no. Bo ja byłem...
Nie no, ten co zabił Saja chyba żyje. Ten co był na budynku i mógł uciec w tamten las, nie?
No...
Ej, więcej żyje, a nie, bo nie no.
Nie, trzy osoby żyją.
No może być tak też. Ale mówię wam, za mną jeszcze goście biegli z gazu. Jeśli nie wyjebali się w gazie, no to... Ale ich było dwóch i podnosili trzeciego ziomka. To raczej mieli sprzęt, żeby się uleczyć.
Nie wiem, ja stałem, że oni są gdzieś na żółtym, jest jakiś typ, który Saja zabił.
No jak zaraz wlecą ze strefy i nas zabiją, to oszaleję, nie?
Chodzi.
No, grajmy na to.
Tu widziałem coś?
Ja patrzę tą stronę, skąd ja przybiegałem, czy ich nie ma.
Tu też mogą siedzieć, uważaj. To stary w ogóle skrzynka jest, ty. No jaja. Nie, ej,
Żółty czy pomarańczowy?
Nie, łomy jeszcze mogą być.
nie wiem, tu nic nie ma.
No, ale pytanie, gdzie jest ten gościu, co mnie zabił?
Nie no, coś się ludzie robią.
No jakoś tam skąd.
No, no wycofał gdzieś, no.
No, a sprawdził ktoś ten budynek? Dobra, bo widzę, że tu ja muszę wam pokazać.
Mam kroki u mnie. Dwóch tu jest, no.
O kurwa, Pewor padł.
Dwóch.
Tak.
Za drzewem się kampili, nie? Ta, oni będą chcieli ze strefy biegać.
No, oni są w dupie. O kurwa mać!
No, nie powiedziałbym.
Leczę się, ale mi dał. Jest za drzewem, nie?
Tak, lecą już. Lecą do prawej, do dwóch, dwie sztuki.
Do prawej, do prawej. Można im odciąć drogę, nie?
Widzicie ich? Oznaczcie jak widzicie, bo ja nie widzę, abym pomógł.
Do prawej, na czerwonym, no.
Czerwony znacznik, czerwony znacznik.
Dobra.
Oni tam strefy nie mają, słuchajcie.
Dawaj. Nie dostał?
Nie. Nie wiem czemu w sumie. Może obok faktycznie.
Nie, nie mam. No to masz coś amodemki?
Jeden obity.
Mam.
Dwóch tam, dwóch ostatnich biegnie. Przebiegają do Izaka biegną.
Dobra, to i zaginie, spoko.
No kurde.
Izak powalił jednego, jeszcze jeden strzela do niego.
Dostał 60.
Zero ma.
Krak. Leży.
Jeszcze coś?
Nie, wszyscy.
Mati, to ammo mi rzuć, proszę.
Jeszcze jeden.
Nie, jeszcze jeden.
Amo, amo, amo.
Ty, to nie wszyscy.
No nie wszyscy, jeszcze jeden, no bo ja...
To ja się leczę, poczekajcie.
<laughs> A Izak już tańczy człowieku na środku.
I został ten, co Saja zabił, wiecie?
Ta, ta, ta.
I on jest w kamieniołomie.
On gdzieś się schował.
W kamieniołomie, mówię wam.
No tam był Saju wcześniej.
Dobra, ja idę się z nim zmierzyć i wy robicie to we dwóch. Szok duo kończy gierkę, okej?
To mam nie wchodzić?
Oj, uważaj. Poczekajcie, no, niech Izak najpierw wejdzie.
Kroki słyszę.
Ta?
Nie, to granat.
Tak jest. Nie, to Izak, dobra. A mi się wydaje, że on gdzieś w tym domku w ogóle, gdzie ja byłem.
W tym domku, no ja sprawdzałem.
On mógł się tam schować.
A mógł się...
Tutaj.
Mógł.
Mógł się tu gdzieś schować?
No mógł w sumie gdzieś schować też, mógł, no.
Jest, biegnie! Dojeżdża Pewora!
Paweł nie żyje.
No to tam.
Ej, dobra, on będzie na poddaszu, słuchajcie.
Ale ja go widziałem, no ja go widziałem! No jest u Pewora.
Jest u mnie na górze. U mnie, u mnie, u mnie.
Co?
Nie u ciebie, u mnie.
No, szok duo bije.
Królewskie zwycięstwo!
Dobra, kurewskie zwycięstwo!
Mówiłem, że na Peworze.
Troluję, Mati, ty. No ale Pewor nie żył.
No ale to tam na jego truchle.
Jezus, jak łatwo, co?
Nie wiem po co te małolaty OG odpalają, to po prostu no.
No nie, no to jest tryb dla starych ludzi, no.
Bez sensu, bez sensu.
Bez sensu, bez sensu.
Tu trzeba mieć cierpliwość, wyrachowanie. Ale ten na endgame to chyba był też dziadek jakiś. Długo wytrzymał tam w kampie.